Siemanko. Mógłbym ciebie prosić o wyzwanie w Polish Car Driving?
Jedź przepisowo od początku do końca.
Na jakiej trasie?
Z Darłowa do Sławna.
Siemano widzowie, jak widzieliście przed chwilą, Poloczek zadał mi wyzwanie, żebym jeździł po całej mapie przepisowo z Darłowa do Sławna. Pojedziemy sobie dzisiaj trasą D K trzydzieści siedem oraz D K sześć i D W dwieście pięć do Sławna, a dokładniej do centrum miasta. Więc jeśli Wam się spodoba taka miniseria kolejna, możecie zostawić suba i lajka, ponieważ dobijamy tysiąc subów. Na dziesięć like robię kolejny odcinek z tej serii. No dobra, w takim razie to by było na tyle z wstępu. Teraz przechodzimy do gameplayu. Dobra, już tutaj jestem w samochodzie, jak przed chwilą widzieliście właściwie. No i teraz będziemy sobie jechać przepisowo i zaczniemy, jak wyjadę ogólnie na drogę, włączę światełka. Dobra, teraz włączam kierunkowskaz. Patrzę, nic nie jedzie. Okej. Nie było znaku stop, więc nie musiałem się zatrzymywać. Dobrze. Dobra, spróbuję pojechać. Kurde. Co oni tak jeżdżą? Dobra. Jeszcze musimy pięćdziesiąt. Dobra, teraz możemy. Możemy teraz maksymalnie dziewięćdziesiąt. No i to teraz tak zaczniemy mniej więcej trasę od znaku Darłowo. Jak było przed chwilą, od tego momentu zaczynamy piękną przepisową trasę. Ej! Co to było? Czemu mnie nagle wywaliło? No cóż, pierwsza próba nie wyszła, więc widzimy się, jak wrócę do Darłowa. Muszę się zawrócić teraz na rondzie. Dobra, zawracamy się. O, jest koniec terenu zabudowanego, czyli teraz można jechać już dziewięćdziesiąt. Ale tego nie zrobię, bo to jest ostry zakręt. Darłowo, dobra, czyli teraz muszę przepisowo jechać. Dobra, idziemy. Czyli do dziewięćdziesięciu. No i teraz tak całą trasę trzeba.
Dobra, dojeżdżamy, czyli siedemdziesiątki. O, bar pod dzikim jest otwarty. Wow. Co tu się dzieje? Ile osób? Zaraz zajedziemy. Dobra, jedziemy dalej. Oj, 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 oj. Miałem zielone. Jadę. Tu mam ustąp pierwszeństwa. Dobra. Wolałem się zatrzymać. Dobra, i podjedziemy tu już ładnie. A nie, czemu ja chciałam zrobić jak autobus? Co jest ze mnie tak? Dobra, sobie tu ładnie skręcimy. Oraz zaparkujemy. To. Jest ładnie przy linii. Jeszcze sekunda. Ładnie przyparkuję to jeszcze, o. Tylko jest ładnie już zaparkowane. Wyłączamy światła. Jesteśmy przy Radzie i Urzędzie Miejskim. To by było na tyle. Możecie napisać w komentarzu, czy się udało. A ja was żegnam. Cześć, cześć.